My ludzie bardzo często mamy tendencję do poszukiwania ukojenia i zadowolenia w przyjemności jedzenia, nie zdając sobie sprawy z tego, że nasze emocjonalne potrzeby tak naprawdę bardzo często są potrzebami duchowymi. Nasza dusza czuje pustkę, brak czegoś i co robimy wtedy? Idziemy w jedzenie, które daje nam tę satysfakcję, ale tylko na krótki moment. Kalorie idą w uda, buzia opuchnięta nadmierną ilością węglowodanów, a złudzenie komfortu pryska jak bańka mydlana. Albo możemy objadać się ze stresu, myśląc, że razem z jedzeniem strawimy te negatywne emocje czy strach. Problemy pozostają, a my potem narzekamy, że tyle jemy i musimy schudnąć i tak w kółko. Wers: skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan, błogosławiony człowiek, który u Niego szuka schronienia. Bóg chce, abyśmy skosztowali Jego dobroci i abyśmy u Niego szukali schronienia.
Tą
Pustkę w duszy, kiedy czujemy się niekochani, odepchnięci, zestresowani, może tylko wypełnić Bóg i miłość Jezusowa. Czekoladki, cukierki i pączki może pomogą, ale tylko na krótką chwilę. Nic nie dorówna komfortu Bożej miłości w Jezusie Chrystusie. Konsumowanie Słowa Bożego jest największym komfortem i siłą dla duszy. A jeśli mi nie wierzysz, to zachęcam, skosztuj i spróbuj, jak dobry jest Pan. Zobaczysz, jak podniesie Twoją duszę, lepiej jak cukierki.